Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz.
Robert Kamiński, Business Center Club. Największa i najstarsza chyba organizacja pracodawców w Polsce.
Zgadza się. Witamy Państwa serdecznie w wiosennej edycji programu WGRYZ. Dzisiaj będziemy się wgryzać.
W osobowość Wojtka Jeznacha, foundera funduszu Pointer Capital, ale także inwestora, człowieka o wielu twarzach, zaraz do tego dojdziemy. Małe wprowadzenie dla Ciebie, Wojtku, WGRYZ, bo wgryzamy się w Twoją osobowość. Chcemy się dowiedzieć czegoś o Tobie bardziej nawet niż o Twoich biznesach, ale w kontekście biznesowym będziemy, będziemy rozmawiać. I przed programem, jak zastanawiałem się, jak w ogóle Ciebie opisać, doszedłem do wniosku, to nie będzie łatwe. <laughs> Masz tyle różnych pól eksploatacji, że może doszedłem do wniosku, to może powiedz w dwóch słowach, co zajmuje osiemdziesiąt procent Twojego czasu, co jest takim corem biznesowym i czemu to, to, ten największy fokus poświęcasz.
Tak, to po pierwsze bardzo dziękuję za zaproszenie, bo to przyjemność i zaszczyt uczestniczyć w dzisiejszym spotkaniu. To, co ja najbardziej w tej chwili robię w zakresie mojego czasu, tak jak powiedziałeś, to przede wszystkim fundusz inwestycyjny Pointer Capital. Fundusz, który został założony prawie cztery lata temu. Fundusz jest i ma taką, taki swój rodowód, że jest ze Stanów Zjednoczonych. Jesteśmy zarejestrowani w Delaware, jesteśmy pod S E C-iem i inwestujemy w projekty oparte o technologię blockchain Web trzy zero. Robimy to już cztery lata. Pierwszy fundusz, bo mamy spółkę managementową i to wygląda w ten sposób, że spółka managementowa zarządza spółkami, w które zainwestowała. Więc pierwszy fundusz zamknęliśmy kilka miesięcy temu. Zainwestowaliśmy do tej pory w dwanaście projektów, z czego zrobiliśmy trzy exity. Exity, czyli wyszliśmy z tych inwestycji z dobrym zyskiem, bo ostatnia inwestycja, którą zamknęliśmy, to była inwestycja na pięćdziesiąt cztery iks. Drugi fundusz, w który już rozpoczęliśmy działalność.
Szampan się trzykrotnie otwierał w takim razie.
Tak, to była...
Ale, a te dwa razy kolejne tak bardzo się otwierał, czy tak trochę mniej?
Otwierał się, to znaczy jest tak, że z tych dwunastu inwestycji jesteśmy już po trzech exitach i ten trzeci exit faktycznie pokazał nam to, że jesteśmy snajperami i celujemy w odpowiednie mamuty.
Mhm.
Czyli szukamy tych projektów, które najbardziej są w stanie zrobić e, zwrot z inwestycji, szczególnie, że nasze inwestycje też nie były wielkie, to znaczy my łącznie zainwestowaliśmy maksymalnie do stu tysięcy dolarów, więc jesteśmy takim trochę odpowiednikiem Y Combinator. Szukaliśmy tych podmiotów, a w szczególności ludzi, dla których moglibyśmy wesprzeć ich po prostu rozwój. No i widać ewidentnie, że ten rozwój tu w Polsce, bo zrobiliśmy w sumie dwa, dwie inwestycje i ta jedna właśnie inwestycja jest w sumie z Polski.
Mhm, okej. To teraz ja zrobię taki duży przeskok yy, i zapytam Cię o cel, bo powiedziałeś, że jesteście snajperami.
Ta dziesiątka na tarczy dla ciebie, taki cel, spełnienie biznesowe, coś, co się wydarzy za x lat i ile to jest lat. Czy masz ten obraz yy, takiego siebie spełnionego przedsiębiorcy i jeśli tak, to podziel się z nami.
Tak, my od, z rodziną, w sensie już od dobrych kilku lat razem z rodziną prowadzimy Family Office i chcielibyśmy rodzinnie rozwijać to właśnie w trzech obszarach. Z jednej strony nieruchomości, z drugiej strony właśnie ten obszar krypto, gdzie wierzymy, jesteśmy takimi bardzo crypto believers, a z trzeciej strony to są kwestie energetyczne, które mnie osobiście bardzo kręcą i już poza funduszem jesteśmy w dwóch właśnie takich projektach jako fundacja rodzinna.
Mhm.
Wydaje się, że te projekty krypto w tej chwili, patrząc na to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych mhm. i w Europie, one trochę się mocno regulują i to jest to taki obszar, w którym coraz większe instytucje będą chciały zaistnieć, pokazać się. To też wygląda w ten sposób, że my mocno patrzymy na te regulacje i widać ewidentnie, że do tej pory ci najwięksi nie mogli uczestniczyć ze względów właśnie regulacyjnych, a w tej chwili, kiedy są te regulacje zarówno w Europie, jak i w Stanach, to zaczyna się otwierać zupełnie inny przekrój i ludzi, i inwestorów, szczególnie instytucjonalnych.
Dla was to dobrze, czy inaczej, czy dobrze?
To dobrze. Nie traktuję tego jako konkurencję, wręcz przeciwnie. Traktuję to jako uzupełnienie edukacji na temat tego, że można inwestować po pierwsze w projekty blockchainowe, bo nie chcemy tego nazywać nawet krypto, tylko projekty blockchainowe. My najczęściej inwestujemy w projekty, które mają jakąś infrastrukturę. Czyli są to projekty właśnie anti-money laundering, czy to są jakieś K Y C, czy na przykład to są sztuczna inteligencja. W naszym jeszcze takim typowej polityce inwestycyjnej jest coś, co występuje i nazywa się właśnie Free Private City. I jak będziecie chcieli, to rozwinę ten, ten skrót, bo dla nas jest to e, chyba najciekawsza taka część tej takiej pracy.
Powiedz w dwóch słowach.
Okej. To e, jesteśmy inwestorami w trzech projektach. Free Private City, czyli generalnie zostały kupione ziemie na świecie w różnych miejscach. Mhm. Te ziemie są przekształcane następnie w Free Economic Zone, czyli w takie specjalne strefy ekonomiczne i potem w trakcie negocjacji z rządem, gdzie ta strefa jest ulokowana, dochodzi do zamiany tego w sumie we własne państwo. I takim przykładem jest między innymi wyspa na, w Hondurasie. Mhm. Nazywa się to projekt Prospera. A udało nam się tam być jednym z inwestorów i realizujemy te projekty w tej chwili też. Między innymi mieliśmy taki projekt w Afryce. W tej chwili na Dominikanie jest taki projekt, który jest prowadzony przez jednego z Polaków mhm. i myślimy, żeby docelowo faktycznie mogło to być również Free Private City, nawet jest taka nazwa Nomad City, o której Marek Zmysłowski, który jest założycielem tego projektu, Będzie chciał go pewnie rozwijać. Zobaczymy, w którą stronę. My go mocno popychamy w tą stronę, bo uważamy, że to może być niesamowity zwrot z inwestycji.
Budujesz firmy, budujesz państwa, <laughs> tak można powiedzieć.
<laughs> Człowiek, który buduje państwa.
Monopol w realu.
Brzmi super, natomiast to, co nas najbardziej kręci, to to, że mamy coraz mniej wolności w Europie i na świecie.
Mhm.
I jak dobrze na to się zastanowimy, to faktycznie jest to coraz trudniejsze poruszanie się w ogóle na świecie, szczególnie przekazywanie sobie pieniędzy czy różnego rodzaju innych wartości, to jest po prostu utrudnienie.
Mhm.
I dla osób, które mają coraz więcej pieniędzy, oni chcą mieć coraz więcej wolności. I, i ta wolność jest dla nich tak dużą wartością, dla nas też osobiście, że chcemy wspierać tego rodzaju inicjatywy. I to jest coś, co nam przyświeca.
Mówisz o, y, bardzo mi się to podobało, jesteśmy snajperami i ustrzeliwujemy mamuty. Y, mówisz dużo o, y, o takich decyzjach biznesowych, które są z jednej strony stricte y, związane z analityką, z doświadczeniem, pewnie trochę z intuicją biznesową. A gdzie jest szczęście w biznesie? Jak, jak popatrzysz na swoją ścieżkę zawodową, na to, co teraz robicie w Pointerze, na to, co wcześniej robiłeś i na to miejsce, gdzie dzisiaj jesteś, jaka była rola farta?
Szczęście jest nieodłącznym elementem tego, co robię. W ogóle bardzo często słyszę, że jestem dzieckiem szczęścia i nawet, i nawet sobie to powtarzam.
W czepku urodzony.
Jest to może taka mantra,
Mhm.
Czyli zakłada państwa i w czepku urodzony. Dobrego gościa przyprowadziłeś.
która pozwala, która faktycznie, słuchajcie, pozwala realizować swoje pasje. I uważam, że w biznesie i w życiu w ogóle istotne jest to, żeby podzielić te swój, ten swój czas, który się ma na tej ziemi, na takie trzy obszary. Udało mi się to zrobić we współpracy też z trenerami, mentorami. To jest nieodłączny w ogóle element każdego, bym powiedział, w tej chwili biznesmena już. Tak jak ktoś jest sportowcem i ma swojego psychologa, ma swojego trenera, tak my staramy się w ramach Pointer Capital również mieć takich partnerów.
No tak chcę trochę douzupełnić to pytanie i o tym szczęściu, i co, co, co powiedziałeś. Jeden z dużych przedsiębiorców powiedział mi, szczęście sobie wypracowuję. Jak jeszcze byśmy się wgryźli bardziej w to szczęście, to ty je masz, czy jakbyś tak refleksyjnie do tego podszedł, czy, czy sobie wypracowujesz? Jak, jak to się dzieje?
Wydaje mi się, że to przychodzi, w sensie takim to jest trochę tak, że jest takie poczucie, że się ma szczęście i ono się potem materializuje. Czyli dużą pracę, szczególnie codziennie, robię na to, żeby poświęcić trochę czasu na to, jak będzie wyglądał mój każdy dzień. Czyli pozwalam sobie na to, żeby mieć taki komfort, żeby zaczynać dzień od takiej krótkiej medytacji i tego wizualizowania, z kim będę się widział, jak te spotkania będą przebiegać, co powiem, czego nie powiem.
Mhm.
To jest bardzo...
A jak to jest taki trudny przeciwnik, z którym się widzisz na przykład urząd skarbowy?
A miałem ostatnio takie spotkanie.
Czy wizualizujesz?
<laughs> Wiecie co, to jest tak, że mm, jeśli już zakładamy a priori, mhm. że jest to przeciwnik, to
Mhm.
On będzie.
naturalnie, naturalnie, <laughs> naturalnie wytwarza się taka negatywna energia, nie?
Mhm.
Czyli pojawia się jakaś taka negatywna konotacja. Niezależnie od tego, jak będzie. E, mieliśmy takie spotkanie ostatnio ze wspólnikiem, który wyjechał akurat do Tajlandii na dłuższy czas.
Mm.
Założyliśmy jedną ze spółek i po prostu nie było szansy złożyć pewnych dokumentów w terminie, bo on nie miał możliwości. I odwiedziliśmy ostatnio Urząd Skarbowy i to było jego pierwsze spotkanie po powrocie w ogóle z Tajlandii.
Mm.
A to miło.
Tak, <laughs> ale okazało się, że to było dobre spotkanie, no bo mam wrażenie, że obecnie administracja publiczna trochę w inny sposób zaczyna traktować przedsiębiorców. Jest duża otwartość i
No dobra, ale jeśli masz takiego, wiesz, takiego przeciwnika przeciwnika, nie wiem, trudny kont-, kontrahent, nie wiem, jakiś taki problem w biznesie, nie wiem, rozstanie ze wspólnikiem, no coś, co ewidentnie nie będzie sprzyjające, to czy rzeczywiście też rano wizualizujesz sobie, że będzie super?
Niespodziewanego.
powiem Ci, jak do tego podchodzę. Raczej staram się wpływać na rzeczy, na które mam kontrolę. I to jestem przeważnie ja sam, czyli to, w jaki sposób ja się nastawię na tą rozmowę, a jednocześnie w jaki sposób będziemy mieli energię, no to to jest istotne w trakcie samej rozmowy.
Mhm.
I, i nawet takie usztywnianie się powoduje, że ta druga osoba też to czuje. My jesteśmy niesamowitymi odbiornikami, nadajnikami takich emocji i wydaje się, że ta psychologia w biznesie mega podświadomie to działa, a ta psychologia w biznesie jest kluczowa.
Nawet podświadomie, prawda?
Nawet mhm. uważam, że w obecnej sytuacji sztucznej inteligencji i tego, co będzie za chwilę, to właśnie empatia i budowanie relacji jest w stanie mm, mm, cały czas nas trzymać przy tej takiej kwestii związanej z biznesem, takim prawdziwym biznesem, który chciałbym robić, może tak.
Mhm. Dobrze, powiedziałeś o relacjach. To spróbujmy zagłębić ten temat ludzi w twoim życiu, na twojej drodze biznesowej. Szczęścia lub yy, może pecha, może też takie rzeczy się zdarzyły. Jaką wagę inni ludzie, jacy to są ludzie, może, może, może są takie postaci konkretne, które chciałbyś wymienić albo sobie przypominasz, którzy wpłynęli na twoją, na twoją obecną drogę biznesu, miejsce, w którym teraz jesteś.
Bardzo mi pomógł Przemek Schmidt, który był jednym z założycieli Trigona, który spędził ze mną dobrych kilka miesięcy w takich cyklicznych spotkaniach.
Czyli taki trochę mentor.
To był mentor. Nadal jest. No, nadal utrzymujemy kontakt i bardzo go serdecznie pozdrawiam. To jest wyjątkowy facet i jeden z najmądrzejszych ludzi, jakich poznałem. Jego spostrzeżenia na temat e, obecnych sytuacji, w których byliśmy, biznesowych, ze wspólnikami, czy właśnie z kontrahentami, tak jak powiedzieli, powiedzieliście, to było bardzo istotne, bo często nie widać tego obrazka w ten sposób, kiedy patrzysz, jesteś tak blisko, po prostu masz inną soczewkę.
Mhm.
Natomiast Przemek ma też taką umiejętność, gdzie ma wbudowany X-ray w oczy i zupełnie inaczej widzi. I to pozwala nabrać dystansu i skupić się na tym, co jest faktycznie najważniejsze.
Mhm.
A szczególnie kiedy Przemek akurat był też w tym momencie, bo to pamiętam, było jakoś w czasie pandemii, on wtedy chyba był w ogóle na studiach zagranicznych właśnie wynikających z tego, żeby być coachem, więc on też miał taką szansę na, na bardzo nowoczesnych narzędziach pracować i
Okej.
Mhm.
udało się wypracować, przynajmniej to jest <laughs> moja perspektywa. Ja mu bardzo dziękuję serdecznie za to, co zrobił, za to, co zrobiliśmy w sumie razem, tak? Bo to, to była praca jego ze mną. A drugą osobą, pamiętam, to był pan profesor z Uniwersytetu, z Akademii Leona Koźmińskiego, który wsparł mnie wyjątkowo też tak duchowo, a jednocześnie w negocjacjach.
Mhm.
On jest w ogóle specjalistą od negocjacji i zajmuje się tym od wielu lat.
Mhm.
Napisał kilka książek na ten temat. Mam nadzieję, że będzie jeszcze jedna i może się tak zdarzyć, że popełnię <laughs> również jakiś tam rozdział i będę zaszczycony, żeby móc uczestniczyć w tym przedsięwzięciu.
Okej. Edukacja polska i amerykańska, bo takie masz też doświadczenia. Jak to porównujesz? W Polsce robiłeś M B A, ale też robiłeś biznesowe szkoły w Stanach. Gdzie jest większy, gdzie jest większa wartość? Można tak w ogóle powiedzieć?
Myślę, że tak. Wiesz, najważniejsze z tych wszystkich uczelni, które wyniosłem, bo nawet moja mama, pamiętam, jak wyjeżdżałem na Stanford czy na jakieś inne uczelnie, to mówiła, że ja do tej pory nawet nie wiem, co ty robisz, nie? W sensie i kim, kim będziesz.
Mhm.
I, i to mnie tak e, zaczęło motywować do tego, że mm, ja nie muszę być zrozumiany, e, ale ważne, że ja wiem, czego, co chciałbym osiągnąć, nie?
Mhm.
I to pozwala mieć taki komfort.
Zawsze wiedziałeś?
Nie. E, to było tak, że to wychodziło w trakcie. E, czyli
Od kiedy wiesz? A od kiedy możesz stwierdzić, że wiesz w końcu, że to jest to?
myślę, że to było wtedy, kiedy mm, zacząłem być bardziej odważny w decyzjach. Czyli nawet jeśli nie znałem tego efektu, to, to zabierałem się po prostu za to, żeby tam iść. I to tak jest tak z tym przysłowiu chińskim, że najdłuższa podróż zaczyna się od pierwszego kroku i trochę jest tak, że montowałem ten spadochron w trakcie lotu.
Okej.
Mhm.
Czyli jak na przykład, nie wiem, masz do wyboru dokładny plan, nam spisanie i realizowanie go punkt po punktach, albo taki ogólny wektor, tam zmierzam, a jak będzie, to zobaczymy, albo, nie wiem, jakaś trzecia opcja taka surfingowa bardziej, tu jest fala, to wskoczę na nią, jak będzie następna, to wskoczę na tą następną, tak, to przeskoczę, to ten wektor jest dla ciebie najbardziej bliski, taki ogólny, główny kierunek, w którym zmierzasz?
To przeskoczę.
Tak, to jest...
I elastyczność jakaś, tak? Jakby.
Wydaje mi się, że zawsze trzeba podchodzić do tego też z otwartą głową i taką sytuacją, w której uczymy się. Jestem bardzo nastawiony, nawet jeśli jest jakaś negatywna sytuacja, która się wydarzyła, po prostu nie mieliśmy na to wpływu, to zadaję sobie pytanie, co ja mogę się w tej sytuacji nauczyć.
jak mogło to mnie wzbogacić.
Masz taką sytuację, taki...
No właśnie, taką największą, największą porażkę.
Użyliśmy...
Ojej, wiesz co, no było ich trochę, to traktuję jako lekcję.
No to, naj, to największą lekcję taką.
To normalne.
Lekcję, która dobitnie cię nauczyła najbardziej czegoś.
Mieliśmy takie biznesowe negocjacje, które mnie dużo nauczyły też o ludziach i o tym, w jaki sposób też postępować. Wiele rzeczy wynikało też z moich wcześniejszych nawyków i takich obserwacji.
Mhm.
Widać było, że one też wpływają na drugą stronę. Nie? To znaczy, że mieliśmy i byliśmy ze sobą jakiś dłuższy czas biznesowo, mhm. Mieliśmy jakieś wyobrażenia na swój temat, które zostały pomimo tego, że wiele rzeczy się wydarzyło. I to pozwoliło, na koniec rozstaliśmy się w bardzo takich pozytywnych relacjach, natomiast powiem wam, że to było trudne w kontekście takich pierwszych rozmów, które miały miejsce. Ja wtedy jeszcze nie wiedziałem, jak to się zakończy.
Mhm.
Mhm.
Teraz jako analiza wsteczna zawsze skuteczna.
Mhm.
Natomiast wtedy to mogłem, odbierałem to nawet jako swego rodzaju porażkę, tak? No bo jednak to było dość trudne.
Mhm.
Ale to porażka wynikała z czego? Z, z przekonań wzajemnych, które się nie sprawdzały, z nieotwartości? Gdzie, gdzie?
Z której z zamkniętości nawet jednej i drugiej strony. Ja też się usztywniałem i widziałem, że druga strona też się usztywnia.
Mhm.
Mhm. Robią się z tego coraz większe takie demony, które się rodzą, kiedy jedna strona nie ma zaufania do drugiej. W biznesie biznes polega na zaufaniu.
Mhm.
Nie da się prowadzić tak. biznesu bez zaufania.
A co po godzinach? Co Wojtek y, robi po godzinach, y, oprócz, y, y, przed godzinami, oprócz y, wizualizacji, medytacji, co robi po godzinach, żeby być szczęśliwym?
Jestem tatą dwuipółletniej córki Róży, która pewnie teraz ogląda z mamą, Anitą.
Pozdrawiamy Różyczkę.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
I to jest moje w tej chwili największa pasja. Bycie mężem i bycie tatą. Najważniejsza rola. Dużo pytałem swoich przyjaciół i znajomych właśnie, jak się też do tego przygotować.
Mhm.
Nie da się, to już zdradzam. W każdym razie trzeba być otwartym na to, co przyniesie każdy dzień. I to jest to. Natomiast uwielbiam książki, dobrą książkę. Staram się dużo czytać. To jest to. I oczywiście dobry film. To jest to, co bardzo lubię.
To ja pociągnę temat książek, dlatego nawet położyłam tu książkę, to proszę Państwa, dostałam taki prezent właśnie z dedykacją. Ja bardzo takie lubię rzeczy książkowe, książka największym luksusem. To powiedz wobec tego, jaką książkę, jaka książka, to może być książka w obszarze finansów, ale też życia, jest taką książką, która miała największy wpływ na twoje na przykład życie zawodowe albo w ogóle na taki mindset ludzki.
To była książka Josepha Campbella, Potęga mitu. Joseph Campbell to jest antropolog, który napisał książkę w oparciu o swoje dwudziestoponadletnie doświadczenie, gdzie wypracował razem z George'em Lucasem w ogóle całą sagę Star Wars.
Mhm.
W ogóle na rancho George'a Lucasa został nagrany taki wywiad, który jest dostępny w tej chwili też pewnie na, na jednej z platform internetowych. To jest jedna z najlepszych książek, jakie czytałem, która uświadamia nam, a szczególnie mnie bardzo dużo dała, tego, kim jesteśmy i, i w jaki sposób patrzymy na świat, na innych. Niesamowita książka. Szczególnie polecam jeden z rozdziałów, w którym jest taka historia jednego z wodzów Seattle z tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku, gdzie prezydent Stanów Zjednoczonych prosi wodza Seattle, żeby sprzedał im ziemię.
Mhm.
Na co wódz Seattle odpisuje na ten list i jest ten list.
Mhm.
I w tym liście jest taka historia, w której on mówi, jak można sprzedawać ziemię, skoro to jest tak, jakbyś sprzedawał powietrze. To jest część mojego ludu.
Mhm.
Tak? I tam są różne rzeczy.
Mhm.
E, niesamowite. Drugą książkę, którą on też napisał, to jest Bohater o tysiącu twarzy. To są dwie pozycje, które mocno ukształtowały mnie jako osobę, a jednocześnie zbudowały pewne zasoby, które pozwalają w tej chwili czerpać dużo z życia. Bo życie jest krótkie i warto robić rzeczy, które się kocha. W przeciwnym razie warto zmienić te rzeczy, które się robi, na to, żeby mm, um, robić to, co się kocha.
To jakie drogowskazy tobie przyświecają, żeby robić to, co cię się kocha? W zasadzie pytam cię o wartości. Wymieniłaś tą, która jest zasadnicza w biznesie, zaufanie. Czym jeszcze się kierujesz w biznesie i życiu? Co jest dla ciebie szczególnie ważne w kontaktach z ludźmi albo w podejmowaniu jakiegoś działania, że, że mówisz tak, idę w to, albo mm, raczej nie.
E, dobre pytanie. To, to przede wszystkim szacunek.
Mhm.
Dla mnie bardzo ważny jest szacunek. Jak tak kiedyś robiliśmy różne warsztaty na temat właśnie wartości, to szacunek był jednym z takich najważniejszych aspektów. Jednocześnie wolność.
Mhm.
I to są takie nieodłączne elementy, które zawsze szukam. Mamy teraz taki komfort, że pracujemy z ludźmi, z którymi nam po drodze. Nawet staramy się w tej chwili inwestować, to inwestujemy raczej w ludzi, nie w produkty, nawet nie usługi czy firmy, bo nie warto inwestować w loga.
Mhm. Mhm.
Warto inwestować w ludzi i w ludzi, z którymi jest nam po drodze, o których my się uczymy, a jednocześnie jesteśmy w stanie przekazać.
Czyli nie tylko biznesowe umiejętności, ale też takie ludzkie.
Tak, to jest mega ważne. Zresztą, słuchajcie, inwestowanie tak naprawdę to jest psychologia, nie? To, to, to dziewięćdziesiąt procent, jakby powiedział, tego, co robimy, to oczywiście czeszemy garaże, żeby szukać kolejnego Facebooka.
Mhm.
Natomiast to, co jest istotne, to szukamy ludzi, szukamy founderów. Nawet tak mam taki W naszym biznesie, jak mamy komitety inwestycyjne, które odbywają się we wtorki, czwartki, to mamy także prawie osiemdziesiąt procent tej wartości, którą oceniamy startupy, to są ludzie, którzy stoją za tym projektem, bo wiemy, że jeśli im się nie powiedzie teraz, to zrobią pivota.
Mhm.
Znajdziemy inne rozwiązanie. A, a jeśli e, jest tak, że ktoś ma tam różne inne projekty jeszcze albo jakieś inne rzeczy, to raczej staramy się,
No tak, to powie, nie udało się.
to raczej powiesz, że się nie udało albo że coś mi się, nie wiem, skończyło. My raczej mamy taką mentalność, że działamy do ostatniego gwizdka, nie? A ostatni gwizdek to często ludzie nie widzą tego, że za chwilę będzie odbicie i często rezygnują. Myślę, że większość osób ma taką sytuację, że potem, kiedy skończyło się a i oni zrezygnowali, bo rezygnacja jest decyzją.
Mhm.
Tak samo jak podejście, że idę dalej, też jest decyzją. To, to nie jest tak, że
Ale zabicie projektu też jest jakąś decyzją, czasami słuszną. Jak odróżnić jedno od drugiego?
czasami niezbędną.
Jak to robicie? Kiedy?
Czasami niezbędną. No.
Mhm.
To jest tak, że mm, najważniejsi są ludzie i to oni jakby rekomendują, co mamy zrobić.
Mhm.
Z drugiej strony my staramy się też nie narzucać i, i raczej wspierać. Choć mieliśmy takie projekty w przeszłości, które nam bardzo dużo dały. Nauczyliśmy się, może czasami za późno reagowaliśmy na pewne rzeczy i to jest dla nas jakaś lekcja, żeby zareagować wcześniej. Jednocześnie nie można było tego przewidzieć w tej sytuacji, w której byliśmy.
Mhm.
W związku z powyższym są pewne projekty, nad którymi nadal pracujemy i uważamy, że można je wyprostować, mhm. jeśli będziemy realizować to w takim gronie osób, które są gotowe właśnie na pewnego rodzaju poświęcenia, no bo biznes to jest mniej więcej w tej chwili jakieś takie szukanie właśnie tego takiego optimum poświęcenia, zaangażowania.
Czyli taki moment przełomowy, że już dany projekt nie jest ciekawy, to jest kiedy? Wtedy, kiedy tracicie wiarę w ludzi?
Zdecydowanie.
Chyba to, tak?
To jest zdecydowanie, to jest myślę, że taki ostatni element. Kiedy się zespół rozpada.
Wiele mówisz o, wiele mówisz o takim, o takiej pasji, o poszukiwaniu też takiego siebie, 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 o książkach. Bardzo mi się to podoba. <laughs> Nawet ostatnio mój mąż może powiedzieć, że jestem absolutnym molem książkowym. Ostatnio byli znajomi. Siedziałam przy, w fotelu z kieliszkiem wina i postawiłam na taki stosik książek i mówię, o zobacz, jaki mamy nowy, fajny stoliczek na wino.
Stercie książek.
O, mój mąż powiedział, no, no nie, nie dziwota. No, ale w każdym razie
Ciebie w domu jest podobnie pewnie.
Są kominy takie. Żona mówi, że załóżmy księgarnię. <laughs> Także no.
to najwyżej założymy we dwójkę.
Albo bibliotekę.
Słuchajcie, więc jakby chciałam odnieść się właśnie do tego bogactwa, o którym mówisz, czyli jakby y, zbieranie doświadczeń, poszukiwanie tych doświadczeń i w książkach, i w tych rozmowach. Wspomniałeś o mentorze, czy o mentorach, o, o ludziach, którzy mają, mieli dla ciebie, na ciebie y, duży wpływ. Jakbyś miał okazję spotkać teraz siebie osiemnastoletniego, to co byś sobie poradził? Czy poradził sobie byś coś innego, e, żebyś zrobił coś inaczej, czegoś nie robił na przykład? Jaką radę byś sobie dał? Mówisz też o córce dwa i pół roku, to osiemnastkę będzie miała za całkiem niedługo, bo ten czas szybko leci. Co byś tak sobie poradził? Um.
Myślę, że powiedziałbym sobie keep going, wiesz? Um, zadawałem ostatnio sobie takie, mieliśmy taką mantrę ostatnio z um, trenerem, mantrę przyszłości.
Mhm.
Um, z trenerem, no, przyjaciółką w sumie. I to, i to było niesamowite, bo wiele rzeczy można się dowiedzieć właśnie o sobie, szczególnie wykorzystując tą taką podświadomość i to, w jaki sposób ta podświadomość też wpływa na nas w tej świadomości, jak jesteśmy powiązani.
Mhm. Absolutnie.
Niesamowite. I, i te pytanie, o którym mówisz, to tak właśnie idzie w tą stronę, nie? W sensie, że nie ma co się odwracać, trzeba iść do przodu i, no i robić dobre rzeczy, no.
Mhm.
Tak, to wraca.
Jak mówisz, to już pewnie będzie jedno z ostatnich pytań, jak mówisz o pracy i o rodzinie, te dwie rzeczy są, czy biznesie i rodzinie, są dla ciebie bardzo istotne. To jest, tak, rodzina i książki.
I książki.
To, to jest balans, że tam, nie wiem, o którejś godzinie sobie mówisz stop pracy i zajmujesz się rodziną, czy, czy raczej integrujesz te światy i jakoś to ci się udaje? I jak to wygląda, ten, to pomieszanie tych, tych dwóch przestrzeni?
To by się nie wydarzyło bez mojej żony.
Mhm.
Anita jest osobą, która jest niesamowicie poukładana i to w ten sposób, że to ona dba o to właśnie, żebym nie miał tak dużo zajęć zawodowych.
Mhm.
Natomiast jednocześnie to dzięki niej mamy regularne randki. My wychodzimy regularnie na randki i dzięki temu, że moja żona dba na, o nas, bym powiedział o związek, to, to cały czas to idzie do przodu, bo ona wie o tym, że to jest dla mnie bardzo ważne to, co robię zawodowo i, i że jestem, nie mogę powiedzieć dwadzieścia cztery na siedem, natomiast dużo rzeczy przeplata się, my sporo rozmawiamy, moja żona wie, gdzie jestem, o której godzinie. Jest też moją najbliższą osobą, z którą w ogóle jestem w stanie rozmawiać o tych biznesowych rzeczach. Jej intuicja jest też merytorycznie.
Tak merytorycznie też.
I to jest niesamowite, kiedy <laughs> tak, kiedy ona widzi rzeczy zupełnie inaczej
Trzecie oko takie z boku. Mhm.
Mhm.
i potem rozmawiamy o tym, mamy dialog na ten temat. To jest rakieta, nie? W sensie zupełnie inne spostrzeżenia. Także nie mamy wypracowanych jakichś mechanizmów, natomiast faktycznie staramy się jak najwięcej czasu spędzać takiego kalorycznego razem, czyli właśnie bez telefonów, staramy się wcześniej rano, wcześniej w nocy już zostawić telefony i po prostu skupić się na nas.
I na książkach.
I na książkę, tak.
Brzmi jak ładowanie baterii dla ciebie ta kwestia rodzinna.
Zdecydowanie.
Jak energia, która stamtąd płynie do twoich działań biznesowych.
Ja się już wgryzłam wystarczająco.
Taka to opowieść o Wojtku Jeznachu, którego dzisiaj gościliśmy w studio. Bardzo dziękujemy ci, Wojtek, za tą rozmowę.
Dziękuję wam.
Dzięki.
Za aspekt osobisty. Nie zawsze jest to łatwe, żeby o takich rzeczach mówić, także tym bardziej doceniamy ten wkład od ciebie i tą otwartość. Jeszcze raz przypomnę, naszym gościem był Wojciech Jeznach, Capital, Pointer Capital
Pointer.
Pointer Capital, tak.
<laughs> i inwestor. Bardzo dziękujemy i zapraszamy na kolejny WGRYZ.
Zapraszamy na kolejny WGRYZ. Izabela Kozakiewicz i
I Robert Kamiński.